Dzień dobry. Kolejne dwa nieprzyjaciele Ciechana, przedstaw się, to jest Wiktoria.
Cześć, jestem Wiktoria, przedstawiam się.
I Grzegorz.
Dzień dobry, Grzegorz.
Znany jako Grzegorz.
Tak, też.
Dakann. Czyli youtuber.
Nie tylko, nie tylko.
Autor scenariuszy, pisarz.
O, lepiej, <laughs> lepiej. No nie, zapędzałbym się.
Nie.
Rozbawiła mnie ubikacja miejska.
Mhm.
Wybudowana, nie pamiętam w jakim mieście, chyba Bydgoszcz?
Już patrzę, otwiera się.
Zobacz tam sobie. W jakimś mieście za przeszło 430 chyba 6 tysięcy złotych.
Białystok.
Białystok, przepraszam.
O!
Ponad 400 tysięcy złotych. Łazienka pięknie zrobiona. Niestety nie zdążyła być otwarta.
<laughs> Pokaż tą łazienkę, bo ja jej nawet nie widziałam.
Tak, nie zdążyła być otwarta i już trzeba ją rozebrać, <laughs> ponieważ jest źle zbudowana i trzeba ją zbudować od nowa.
Okej, krot.
No i tak myślę sobie, pół bańki prawie poszło i my nie potrafimy sracza w Polsce, kurwa, zrobić. Jakby...
Przypominam, ile poszło na nasze polskie pomnikoławki, które wytrzymały do pierwszego deszczu.
No tak, ale tu, wiesz, pomnik pomnikiem, decyzja trochę polityczna i tak dalej, ale to miało użyteczność <laughs> bardzo społeczną i naprawdę...
Ale co tam poszło nie tak? Czy jest napisane w artykule?
Nie spełniał, uważaj, nie spełniał wymogów technicznych, w jego miejsce ma powstać nowy.
Tak, tak, trzeba go zbudować od nowa. Może nie założyli sedesów, albo nie ma kanalizacji, nie wiem. Może ktoś nie sprawdził na planie.
Poczekaj.
Albo kanalizacja wychodziła tu, a rury zrobili tu.
Też tak mogło być.
Ale poczekaj, zobacz. Wrażenie robi marmurowa elewacja. Są dwie części, męska i żeńska. Za skorzystanie z tego pobierane będą opłaty w wysokości 1 złotego. Tak mówiono, kiedy to było otwierane. Czyli złotówka w porównaniu z ceną na Krupówkach.
No nie, no pewnie.
Czyli gówno w Białymstoku jest mniej gówniane niż na Krupówkach.
No. Tak.
A propos remontowania i robienia kibla na nowo.
Tak. Tak.
Ja przez ciebie nie miałem 2 miesiące kibla w domu.
To, no dobrze, ale to nie, to czekaj, bo to go przedstaw to, bo to wygląda na to, że ja przyszedłem i nie
Tak.
<laughs> Rozwaliłeś kibel i wyszedłeś.
wiadomo, co tam zrobiłem i <laughs> trzeba było kibel wymienić, nie?
Formę prowadzenia podcastów wymyśliłem ponad rok temu. I pierwszy taki podcast, przyszedł na pierwszy podcast Grzesiek. I zrobiliśmy to u mnie w domu. I ja tam mieszkałem od niedawna. Kupiłem mieszkanie w stanie w takim, jakim je kupiłem. Mieszkał tam wcześniej 70-letni pan, który remont ostatni zrobił, myślę, na początku lat 90. Grzesiek wszedł do mnie do łazienki, wyszedł z tej łazienki, popatrzył na mnie i powiedział: nie zapraszaj tu ludzi. Tak było. Tak było. Powodem mogła być na przykład spłuczka. Czy ty pamiętasz, jak spłuczka działała w tym mieszkaniu?
Pamiętam, nie zapomnę jej nigdy.
Nawet ja to wiem, już tam nie byłam.
Opowiedz.
Spłuczka działała tak, że nad sedesem była zamykana szafeczka drewniana i dopiero po jej otwarciu można było dostać się do spłuczki.
Tak.
Na przykład dla osób niepełnosprawnych było to nie do ogarnięcia, tak mi się wydaje.
Ja sobie radziłem.
Ja wiem, ja też. Plus, no nie, no jakby anturaż cały tej tej toaletki tam. Plus no niemożebnie kurwiło kotami. Nieprawdopodobnie. I to ta mieszanka tego była taka bardzo no, smutna.
Tak. Jest lepiej.
No, majster, który robi łazienkę 2 miesiące, to jest całkiem długo. Ale rozumiem, że on zrył wszystko musiał tam.
On najbardziej to mi łeb zrył. Generalnie, a propos jeszcze tylko tej spłuczki, to było tak, ja sobie tak wyobrażam, że ten gentleman, który to zaprojektował, to wymyślił to sobie tak, że zobaczył u kogoś w domu zabudowany tak zwany geberit w ścianie, nie? A ty tam byłaś też? Ja nie pamiętam.
Nie. Ja tylko słyszałam historię, że Grzegorz mnie tam by nie chciał mnie zabrać.
A, okej. Okay. No już wiesz czemu.
Nie, no bo wiesz, no jeszcze młoda jest, no jakby no...
<laughs> Potem mi głowę niszczyć.
Niech nie patrzy na takie rzeczy.
I on, ten gentleman, który wymyślił sobie ten kibel, zobaczył u kogoś geberit, ale podejrzewam, że chciał zrobić po naszemu, po polsku, czyli niech jest tak, ale taniej.
No i zrobił.
No więc kupił zwykły kibel i obudował go drewnianą szafką i dopiero potem do niego dotarło, że żeby spuścić wodę, to trzeba otworzyć szafkę.
No już zrobione.
Tak naprawdę,
Się cieszę, że dziury nie zrobił na rękę, żeby wchodziła.
posłuchaj, jak ja kupiłem to mieszkanie, to tam był taki sznurek wyprowadzony, była taka mała dziurka w drzwiczkach i był wyprowadzony sznurek, za który jak ciągnąłeś, to ta woda się spuszczała. Tylko że ja pierwszy raz korzystając z tego kibla, tak bardzo się śmiałem trzymając za ten sznurek, że sprawił, że go urwałem. <laughs> Bo mówię, nie wierzę, że ja w ogóle...
Dlaczego nie wymieniłeś na nowy? Mogłeś sznurowadło, albo wiem, tak jak na modły niektórzy ludzie mają pierdolca, że robią w łazience dekoracje morskie, same muszelki na przykład. Mogłeś mieć taki sznureczek z muszelkami, to by super, pięknie by to wyglądało.
Tak, jeszcze żeby dzwonił na wiatrach, żeby dzwonił.
O, paciorki jakieś.
Ja, słuchaj, jak kupiłem to mieszkanie, to je kupiłem z lokatorami, żeby sobie tam mieszkali, wynajmowali mi płacili. Ale zdarzyło mi się życiowo tak, że rozwód i musiałem się tam przeprowadzić. I jak ja tam wszedłem do tego mieszkania, to sobie dopiero uświadomiłem, co ja kupiłem. Bo <laughs> tak naprawdę jak ja kupowałem to mieszkanie, to tam byli jacyś ludzie. Więc ja tak wszedłem, popatrzyłem, no ściany są 4, tu ludzie jacyś, nie będę im łaził po mieszkaniu. Mówię, dobra, biorę, nie? No okazało się, że mogłem to obejrzeć dokładniej. Dlaczego remont trwał, słuchaj, 2 miesiące? Zadzwoniłem do kolegi, który robi remonty i on przyjechał, wymierzył i powiedział tak, 3 tygodnie, 12 tysięcy. Mówię, robimy. Jak zaczął robić, to po 2 tygodniach zadałem mu takie pytanie, czy on jest pewien, że on w tydzień to wszystko odbuduje, bo skończyło się łącznie z tym, że wywalał ścianę między pokojem a przedpokojem.
Mhm.
Bo się okazało, że tam w zasadzie nie ma cegieł w środku, tylko to się na tynku wszystko trzyma. Po 6 tygodniach zadzwonił, nie, przyjechał rano do mnie po 6 tygodniach i mi mówi: wysraj się w pracy, bo nie będziesz miał kibla od dzisiaj przez tydzień. No tutaj już się postawiłem, powiedziałem, że tak być nie może.
I ja doszedłem do tego, dlaczego to tyle trwało. Bo on jak brał to zlecenie ode mnie, to się nie przyznał, że prawo jazdy mu zabrali. Ja mieszkam w Aninie, on w Kobyłce. I on brał jedną płytkę, wsiadał w pociąg, jechał z Anina do Kobyłki. To jest autentyk, bo mój sąsiad z dołu to widział, pytał mnie, dlaczego on co 4 godziny nosi jedną płytkę. Brał tę płytkę do samochodu, jechał do Kobyłki, docinał ją, wracał do mnie, dopasowywał, źle. Brał drugą. W ten sposób robi się remont łazienki, który trwa zamiast 3 tygodnie to trwa ich 8 i zamiast 12 tysięcy kosztuje 24.
Nie mógł dostawczaka wynająć, jakby z kierowcą? Jakby.
Ja ci powiem więcej. Ja mu zadałem pytanie. Mówię, posłuchaj, jak ty to wyliczyłeś? Mówię, bo załóżmy, że zarobiłeś na tym podjęciu materiałów, nie wiem, 10 tysięcy. I mogłeś zarobić, tym bardziej, że to on podał ten termin 3 tygodni. To nie było tak, że ja ten warunek postawiłem. On to sobie tak wyliczył. Na podstawie jego doświadczenia najwyraźniej. I mówię, jak to jest, że ty mogłeś zarobić te 10 tysięcy w 3 tygodnie, a zarobiłeś te same 10 tysięcy w 8 tygodni. To jest 2 razy mniej ponad. A on tak patrzy na mnie i mówi, ty wiesz co? Ty wiesz, że ja tak o tym nie myślałem?
<laughs> A przed chwilą powołałeś się na jego doświadczenie, <laughs> więc...
Ale zrobił ładnie. To muszę przyznać, że jest ładnie i jest dokładnie. Także spoko. Natomiast nie rób remontu łazienki, jak nie musisz. Ja też do ciebie do mieszkania, jak wszedłem i zauważyłem pewne zmiany, to Grzesiek w odpowiedzi mi, ja mówię, kurde, ładnie tu masz zrobione, pomalowane. Grzesiek tak. Wiesz, bo nie lubię biedy.
No ale to nie, no ja to nie, no tak, ale to tak to ująłeś, jak ja bym, wiesz, w jakichś
Tak powiedziałeś, no. Nie no,
Miewał biedę.
luksusach.
ładnie mieszkasz, no.
Nie, no, ja lubię, jak jest ładnie, no.
Nie to, co ja. <laughs>
Jestem estetą, więc jakby, no nie lubię jak kurwi kotami.